Witam was w kolejnym odcinku na tym kanale i dzisiaj, moi drodzy widzowie, zagramy sobie w symulator kaczuszek. Jak widzicie, mamy piękną żółtą kaczuszkę, która nie wiem, co nam daje jeszcze, ale się dowiemy. I mam tutaj bekony. A, i na nie kwaczemy. No to mega trybik, fajny, fajny widzowie. Mamy też spina, więc sobie zakręćmy. Bo czemu by nie, dostaliśmy małą paczkę pieniędzy. A, mamy 250 kasy. No to dobrze, dobrze. Otwórzmy sobie tutaj pierwszą kaczuszkę. A nie, my kupujemy kaczki i je merge'ujemy potem tutaj. Ale ten tryb jest dobry, widzowie. Tutaj mamy te trąbki, żeby na nie kwakać, na te bekony. Dobra, to ma za dużo tego HP. Nie, no tego to ja nie... A, dobra, to nie trzeba klikać, trzeba tylko raz kliknąć. Dobra, są jakieś kody. Jest też sklep za Robuxy, wiadomo, ale Game Passy tak szczerze nie są jakieś przesadnie drogie, jak na taki tryb. Więc w sumie nieźle. Kolejna mapa kosztuje 4,7 miliona. No kto wie, może uda się to odblokować. Śmiesznie, chyba też słychać innych graczy, jak kwakają na kaczki, ale nie jestem pewien. Na kaczki kwakają, tak, na bekony mi chodzi, widzowie. Dobra, mamy 800 monet. Okej. Mam tutaj jakąś Phoenix Duck za Robuxy pewnie. Ile kosztuje? 400 Robux, okej. Dołącz do grupy, aby odblokować tą sekretną arenkę, co? Dobra widzowie, wiecie co? Jestem ciekaw, co tam się kryje, więc dajcie mi chwilę, ja dołączę do grupy. Dobra widzowie, dołączyłem do grupy, więc zobaczmy, co się tam kryje. I w ogóle mamy czapki też. Tylko nie wiem, po co te czapki. Gdzie te kody w ogóle jeszcze były, bo jeden kod znalazłem, który jest jakkolwiek ciekawy i on nazywał się... Tak, o ile się nie mylę. Tak, a reszta była na kaskę, więc nie ma sensu ich wpisywać, bo chyba było po 250 monet. A ten kod był jedynie taki ciekawy. Okej, mamy czapkę, ale te kaczuszki fajnie wyglądają. Możemy na głowę ubierać te czapeczki. A, tu jest kaska, dobra, dobra. To w sumie opłacało się dołączyć do tej grupki. Teraz wiecie co? Pójdziemy kupić sobie kaczuszki. W sumie, skąd ja mam drugą kaczkę? Nie wiem, ciekawe. Ale tych kaczek jest całkiem sporo, są jakieś ze skrzydłami już te kaczki. Okej, to kupmy sobie ich tak dużo, dużo kupmy, widzowie. No bo tak trzeba, co nie? Dużo kaczuszek sobie kupić. Cyk, zmerujmy je.
A, nie stać mnie, no dobra. Mam czerwoną kaczkę, widzowie. Ile ona daje? Ona daje... nie wiem ile. Po ile klepiemy teraz? Po 16. A, tu jest moc napisana. Dobra, dobra. Spina mamy za 24 godziny w sumie. Więc trochę trzeba poczekać, no co ja powiem. Dobra, tego bekona to my 2 lata będziemy klepać. Ty, w ogóle nie musimy stać przy nim, żeby go klepać. Ale bajer, widzowie. No takich rzeczy to się nie spodziewałem akurat. Weźmy sobie może tego bekona, bo on ma mniej HP i będzie go łatwiej sklepać. A potrzebujemy, widzowie, mocniejszych kaczek w sumie. To jest nam potrzebne. O, Robuxów nie mam, w sumie kasy i tak się nie opłaca kupować. Póki co. Dobra. Atakujmy tego bekonyka. Teraz tego. Dobra, tego spina i tak nie mamy. Czapki, czy te czapki dają coś więcej nam w ogóle? A są za leaderboarda w ogóle? Są rebirthy? A, pewnie jak dotrzemy do końca, to jakiś rebirth można zrobić. Join do grupy, żeby tutaj tą czapkę dostać. Dobra, dobra, są te upgrade'y. Właśnie, może kupmy sobie lepszy ten krzykacz w sumie. Nie wiem, jak to nazwać w ogóle. Kwakacz. A on kasę mnoży. Ty, widzowie, to się opłaca w sumie kupować jakkolwiek. Dobra, dobra. Myślałem, że to nie ma sensu. W sumie. Ale jestem ciekaw, ile ten lepszy bekon daje w sumie. Dobra, pozbierajmy sobie teraz tutaj trochę na nim. Ile tych map w ogóle jest? Można zobaczyć? Nie wiem, czy można zobaczyć, bo teleport jest za Robux, więc chyba nie da się sprawdzić, ile jest mapek. Szkoda, szkoda. Dobra, ubijmy jeszcze tego bekona w sumie. I chodźmy sobie na... Tutaj do tego sklepiku kupić sobie kolejne kaczki w sumie. Bo kaczuszki są ważne, widzowie. Dobra. Dofarmy sobie tak do 9000, to sobie kupimy w sumie dwie te lepsze kaczki. Może coś nam lepszego dadzą, zobaczymy w sumie. Ale jak mam być szczery, to dobry trybik i chyba jakoś niedawno wyszedł, bo widziałem, że tam jest dopiero pierwszy update'ik był do tej gierki w sumie i to chyba nie wiem, czy nie była premiera jako pierwszy update. Ale widzę, że sam tryb się zapowiada bardzo przyjemnie, tak szczerze. Kto wie, może wam się spodoba, jakąś seryjkę zrobimy z kwakania na bekony. Ej, dobra, zaraz padnie. Mamy 9000. Szkoda, że nie da się szybciej biegać, jakiś, nie wiem, nie ma upgrade'ów na to, ale może dalej będą, zobaczymy to wszystko na spokojnie. I ktoś ma 500 rebirthów, czyli jest jakaś osoba w tej gierce, która ma tą czapeczkę za 500 rebirthów. Mamy teraz niebieską kaczkę.
I jedną niebieską kaczkę. Okej. Dobra, teraz to tak wam powiem, że całkiem sporo. No, cel na ten odcinek jest chociaż sklepać tego bekona, co nie? I to jakoś w miarę szybko, więc musimy trochę wyfarmić tej kaski. Na spokojnie, co nie? I wbić się może chociaż do kolejnej mapy. Zobaczymy, czy to się uda w ogóle, bo widzę, że będzie nie lada wyzwanie zebrać 4,7 miliona. Dobra, widzowie, pofarmiłem trochę kaski. Mamy 100 tysięcy, widzowie, co oznacza, że możemy sobie ogarnąć lepsze kaczki w sumie. Nawet możemy kupić jedną taką super kaczkę, która da nam 729 mocy. Ale zastanawiam się, czy nie lepiej zrobić sobie upgrade właśnie mnożnika kaski w sumie. I sobie tu nie kwaknąć na niego w sumie. I sobie troszeczkę tylko dozbierać delikatnie do tej kaczuszki lepszej. 72 koła kosztuje. Dobra, otwórzmy sobie tą różową kaczkę w sumie. I mamy różową kaczkę z Grimace Shake'iem na głowie. Coś wspaniałego, naprawdę. Superancko. Dobra, chodźmy tutaj. Cyk, cyk. No teraz ta kasa leci, widzowie, no co ja mogę powiedzieć. Tylko gdzie są te lepsze bekony? Jakiś przyszedł ziomek i wszystkie najlepsze bekony zabiera. Aha, no to mega. Weź stąd ziomek, bo grać nie możemy, stary. Ukradniesz nam te bekony. Nie rób tak. Teraz przynajmniej ten bekonik jakoś schodzi, co nie? W ogóle patrzcie, jak on w ogóle jakie ruchy wykonuje, jak na niego kwaczę, co nie? Ja pierdzielę, wspaniałe. A w ogóle kot się nie zresetował stąd, ciekawe. No niestety, ale są tu procenty wypisane. Plus 20 kaczek, to może coś. OP megafon, OP kaczka. A, to jest megafon razy 31, ktoś by go dostał. A szansa nie jest jakoś super mała w sumie. Okej, mamy 517 tysięcy. Dobra, ten megafon to nie był taki głupi pomysł, widzowie, tak szczerze. Dobra, chodźmy sobie w sumie kupić dwie kaczki. Te lepsze w sumie, bo nie wiem, ile da nam na drugim poziomie ta kaczka już, co nie? Za 100 robuxów jest taka mocna kaczka. Dobra. Ile ona teraz ma? Jest biała, taka teraz prawdziwa kaczuszka, bym powiedział. Kupmy sobie nowy megafonik. Chodźmy do tego lepszego bekonika w sumie. Klepmy go sobie na spokojnie. 2000 go teraz klepiemy. No to powiem wam, że dosyć mocno. To pytanie, ile za niego dostajemy teraz z tym lepszym megafonem? Ale obstawiałbym, że jakoś niedużo specjalnie, co nie? No właśnie.
Dobra, dofarmę sobie do miliona i kupmy sobie jeszcze lepszy megafon. Bo nam się przyda. Żeby kwakać, żeby więcej kaski zarobić. O to im właśnie chodziło. Dobra, chodźmy sobie do upgrade'u, kupmy sobie megafonik. Ciekawe, czy jest jakiś za 1,4 miliona. Zobaczymy to sobie na spokojnie. Mamy tutaj megafon za 625 koła. To wiecie co? To chyba wolę sobie kupić te kaczki. Więc kupmy ich sobie dużo, dużo kaczek. Dobra, kupiłem ich 15. Dobra. Teraz mamy takie szare kaczuszki. Ale ziomek, masz wielkie kaczki, ale fajne, jeszcze ser mają na głowie. Kozak kaczuszki, ziomeczek, chciałem powiedzieć, bardzo fajne. Dobra, pomóżmy tutaj ziomeczce sklepać tylko bekona. No teraz to leci, widzowie, teraz to ją, teraz to można grać, nie? Tylko kurde, mało się tych lepszych bekonów respi. O, tutaj się jakiś zrespił. Nic, potrzebujemy 4,7 miliona, żeby bić się na kolejną mapę. I zobaczyć, co tam się kryje. Cyk. Szkoda, że te kaczki nie są osobne dla każdego. Kaczki, bekony mi chodzi, w sensie nie są osobne dla każdego, no ale... Takie życie, widzowie, no co zrobić? W ogóle jakoś mało farmy tej kasy. Czasem w ogóle nie dostaję pieniędzy. Dlaczego? Dobra, teraz dostałem. Więc 4,7 miliona zaraz będziemy mieć chyba. Ale tutaj jest jakiś bekonik w sumie taki większy. I mamy już 4,4. Więc jeszcze jeden nam jest potrzebny taki do sklepania. Dobra, mamy 5 milionów, więc możemy przejść sobie na kolejną mapę i tam widzę, że są lepsze kaczki do kupowania. A, jest. Dobra. Ile ty masz HP? 3,5 miliarda. No dobra, to sklepmy sobie tego ziomeczka może na początek. Ciekawe, ile da nam pieniędzy. Bo tutaj najtańsza kaczka 20 baniek kosztuje. Czyli tak, musimy pofarmić kaczki na poprzedniej mapie. Dobra, ta też w ogóle ma tyle... Ten ziomek ma tyle HP, że to nie ma co go klepać nawet. 15 milionów, przecież ja bym go klepał 2 dni, co nie? Wyfarmy sobie 15 milionów i kupmy sobie lepsze kaczuszki jeszcze. Dobra, tutaj mamy kolejnego ziomeczka do sklepania. Zakwakajmy go. Dobra, 10 milionów myślę, że będzie spoko, tak szczerze. To nie? Zobaczymy. Trochę kupimy tych kaczuszek, tak szczerze, za taką ilość pieniędzy. Tu, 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 tu. Dobra, sklepany. Mamy 10,8 miliona. Dobra, czy to mi się w ogóle opłaca? 59 koła daje ta kaczka. To jest poziom 11. Dobra, czekajcie, bo one są...
A w ogóle coś dostaniemy za ten indeks, jak go zrobimy? Tak szczerze nie wiem. Dobra, wiecie co widzowie, ja wyfarmię sobie do tej lepszej kaczki i zobaczymy, jak będzie z nią iść w sumie. Dobra, mam 21,5 miliona, więc sobie kupmy tą kaczuszkę i ona jest w sumie większa od tamtych. Tego sklepiemy jakkolwiek. Dobra, nie, to za długo trwa, trzeba tego ziomeczka klepać, tak szczerze. O, tego teraz szybko klepiemy, dobra. To poklepmy sobie jeszcze trochę, kupmy sobie nowy megafon w sumie. Bo megafon się nam lepszy przyda, żeby więcej kaski dostawać, tak szczerze. Dobra, cyk. I mamy kaskę na... Albo nie, wiecie co? Zrobimy sobie upgrade tej kaczki. Ciekawe mnie, jak wygląda kolejna. Zbierajmy sobie 40 milionów w sumie, czemu nie? Dobra, idziemy kupić sobie dwie kaczuszki, cyk, cyk. Żeby zmerdżować, to ja muszę iść na spawna, tam tak daleko. No dobra, to się przejdziemy kawałeczek, aby w międzyczasie widzowie możecie zostawić łapeczkę, subika, komentarz. Możecie napisać, czy ten tryb wam się podoba, czy nie, bo według mnie jest taki, wam powiem, całkiem spoko. Fajnie się w to gra, tak szczerze. Dobra, idziemy sobie zmerdżować tą kaczkę i ona jest teraz pomarańczowa, dobra. Kurde, szkoda, że ja tu mocy nie mogę zobaczyć tych kaczek. Przydałoby się. A, 200 koła klepię teraz. Dobra, czyli w sumie jak klepię teraz 200 koła, to takiego ziomeczka powinniśmy jakoś w miarę szybko rozklepać, tak szczerze, więc zobaczymy, ile nam to zajmie. Dobra, nazbierałem sobie 274 miliony, więc kupmy sobie lepszy megafon, który daje nam kaskę razy 5. Więc wam powiem, że to jest całkiem sporo. Ciekawe, ile teraz dostaniemy z tego ziomeczka, co ma 15 milionów HP. Gdzie on jest w ogóle? Tutaj jest jakiś rich kid. Więc sobie go sklepmy na spokojnie. W sumie on ma już... Ile on ma? 14 milionów już, dobra. 13? Szybko to leci, tak szczerze. Bardzo szybko. Tu widzę, że klepią tego 3,8 miliarda. No ale do takiego tam już sporo brakuje, ale mam nadzieję, że tej kaski wypadnie dużo i że sobie kupimy jakąś tam fajną kaczuszkę. W sumie mamy tutaj taką fajną kaczuszkę. Kurde, które kaczki tak po obrysie najlepiej wyglądają? Te są ciekawie. Bo one wyglądają, jakby miały taką obwódkę, taką slime'ową czy coś takiego. Te też są fajne. Takie latające to są takie mroźne, bo to w sumie jest mroźna mapka. Ale tam to jeszcze daleka droga, widzowie, do mroźnej mapki. Ale dobra, kupmy sobie jeszcze te kaczuszki. W ilości dużo. I chodźmy je sobie zmerdżować. Zobaczymy, jaką kaczuszkę dostaniemy. Dobra, widzowie, więc po zmerdżowaniu dostałem czerwoną kaczuszkę, która chyba jest kolejna tutaj w upgrade'zie. Jasne, że tak. Ale myślę, że tym optymistycznym akcentem i z tą czerwoną kaczuszką zakończymy sobie dzisiejszy odcinek, więc jeżeli ten film wam się spodobał, to zostawcie subik, łapkę w górę, komentarz. No i co, widzimy się w kolejnym takim odcinku. Cześć!